Gro, działaj. Elo Mobiki, tu z tej strony Mobilny Andrzejek. Zapraszam na drugi odcinek serii G T A Liberty City Stories. Dzisiaj kontynuujemy tę misję u Vincenzo, bo w poprzednim odcinku nie skończyliśmy, zakończyliśmy na, o, na tej misji Snuff, gdzie oczywiście bez problemu przeszliśmy. A dzisiaj udajemy się właśnie do domu. Dokładnie nie do domu, tylko do... <clears throat> Jak to się kurcz nazywa? Do Vincenzo, do firmy, a następnie przebierzemy się normalnie w ciuchy. No i zaczynamy... O kurde, nie tu jechałem. I jedziemy do Vincenzo. No ty kurde! Czy ty jesteś popieprzony? Kurde, co za kierowca? Wymuszał do mnie pierwszeństwo, kurde. No, na szczęście jedziemy bez problemu. I zaraz dojedziemy do u Vincenzo, by dokończyć misję. No dobra, wylądowaliśmy. Misja nazywa się Smash and Grab.
Oh, it's you.
Yeah, how about that? It's me. What do you know?
I'll tell you what I know, tough guy. Some of our boys have screwed up a simple, no-brain fucking job.
Zdarza się.
Lousy bastards can't even pull off a simple raid. Maron, why am I surrounded by so many fucking idiots?
Oh, I don't know. Birds of a feather.
Oh, you're a fucking comedian. Well, laugh this off, wise guy. You're the one who's gonna clean this shit up for me. Now get over there and drag those morons back here.
Jak się wkurzył. No dobra. To jedziemy po ziomali.
Come on, please.
No to co zwykle standardowo, o kurde. Dokonali napadu na stację benzynową, tylko niestety policja była blisko i policja akurat chciała spróbować aresztować yy, Leone, czyli naszych mafiozów. Tylko że ci... o kurde. Tylko że ci są kompletnymi debilami, to nic dziwnego. O kurde, ten set jest cholernie szybki. Tędy pojedziemy, musimy podjechać po... do pewien spray. Bo tak nie dojedziemy na pewno.
I've got a date with a cheese deluxe. I'm starving here.
Na pewno to nie dojadę, kurde. O kurde.
Let's get the fuck out of here. Floor it, Cody.
No dobra, to mamy trzy gwiazdki, to już jest niedobrze. Musimy szybko jak najszybciej spierdzielać przed policją. Dobra, dojechaliśmy. Bez problemu. No dobra, to możemy stąd wyjeżdżać. Tylko musimy tak ostrożnie nie szarżować, bo inaczej będziemy mieli przesrany. I tu mi się znowu gwiazdka. No gdzie? Jezu, co za ludzie. Same wypadki dzisiaj.
No room for airbags.
No dobra, już zaraz dojedziemy. Piękne! <laughs> Piękny zryw, że aż kurde. Trzy auta się wpadli. A ci to część przypierdzielali. O, poważny zarobek, tysiąc dolarów.
Dobra, i misja nazywa się Hot Wheels.
Sure, Mama. I'll call you later. Yeah.
Vincenzo.
Yeah. Yeah, of course. Oh, of course. I'm being a good boy. Love you. Hey, Cheryl. Hey, sweetheart. You rest now. Whew. Here, now get out of here. A little trumpeter for you. Hey, who loves you, Angel?
You do, Vinny.
Is that your mother on the phone?
Sure.
You're disgusting. Where's your respect?
Respect? I call it multitasking, Antonio. What, don't you like getting a hot bra to suck you off?
What?
Because if it's a problem, I can get Ray to help you out.
Fuck you.
I'm just busting your balls. Relax. Listen, tough guy, I need you to do me a favor. I got girls crazy for blow. I got a car full of it parked in Trenton. Go pick it up. Give me a call.
What am I, your driver? Screw you.
No, listen, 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 listen. I do it myself, but I'm being watched by the feds. You know I look out for you. Trust me. Besides, remember, there's a hierarchy here, capiche? Now be a good kid.
Kurde, jak mnie wkurza ten Vincenzo. Z chęcią bym strzelił w mordę. E, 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 gdzie taksówka? Ale nie mam od tego mojego Sentinela mafijnego.
Almost fractured my pelvis!
Ciekawe, czy tutaj jest kamizelka kuloodporna. O, to co? Aha, paczka. Trochę mi się pomyliło. Myślałem, że tutaj jest ten, kamizelka kuloodporna, a tu kurde była tylko ukryta paczka. No dobra, jedziemy tędy, bo mamy coś do zrobienia. O kurde, to auto. Zdążyłem puknąć. Poczekam, aż się wyłącza alarm. Super, w deszczu kabrioletem jadę.
Freeze! Don't move, asshole!
O kurde, no to mamy już przesrane. Ale to auto ślisko, ty człowieku! Dziękuję, ale nie skorzy. Super. Mamy przy okazji drugą gwiazdkę, dwie gwiazdki, tylko...
Jak się auto ściska, kurde. Weź to spierdzielaj. Kurde. No i typ przejechałem, pięknie. Spadówka Sindakosy. Nie mam czasu. Dobra, udało się. Boże, to było niebezpiecznie. Dobra, na szczęście udało nam się stąd spierdzielać. Dobra, jedziemy. <laughs> Jak ja będę jechał, to kurde dostanę najgorszego kierowcę roku. Dobra, udało nam się.
Hey, Tony, how's the car?
You son of a bitch, Vinny, you set me up.
Set you up? Set you up? When you came back to the city, you had nothing. Nothing! I set you up all right, you ungrateful bastard. With an apartment and a job, and for that generosity, I expect you to take a few risks now and then. I ain't a charity, pal, okay? And I ain't your sugar daddy. So the police were watching the car. Screw the police! When I tell you to do something, you do it. Capiche?
Oh, yeah, I understand, Vinny. I understand that as long as I work for you, I get treated like a bitch. Well, look, I was making scores while you were looking up girls' skirts. Have your bitch job back, boss. I quit.
Tony, you're making a big
To mi się podoba. Tak trzeba nauczyć Toniego Cipriani, że nie warto zadzierać się z nim. Jedziemy do niszczarki. Po drodze bijemy. Ale nie z motocyklistów, kurde. Musimy zacząć przy tym, dobra. O kurde. Dobra, spieczamy. I stójmy przy tym. Przy niszczarce. I koniec misji u Vincenzo. O, telefon dzwoni.
Tony, it's your ma. How long have you been back in town? How come you don't come and see me? What's wrong with you? I'm the mother for her holy sake. Come on!
O proszę, mamuśka Cipriani dzwoniła.
No jedziemy śmieciarką. Co to? Trash dash. Aha, tutaj jakaś misja poboczna. <laughs> Super, pierwsza misja poboczna związana z... właśnie z odebraniem śmieci. To też się należy do misji pobocznych. No dobra, to wykonujmy tą misję śmieszną. No to zobaczmy, jak to będzie wyglądało, bo jeszcze nigdy do, nie miałem do czynienia właśnie z tą śmieciarką.
Oh, man, the rock!
Aha, to trzeba tak, o. Aha, mamy na czas! To na czas, kurde, jest. Ta śmieciara. W następnej misji, ten, w następnym odcinku, może w czwartym odcinku zrobimy misję ze śmieciarką. Nie wiem, zobaczymy na razie, bo teraz jedziemy do domu trochę przebrać się i wykonać misję u J D. Tylko wymienię auto, bo ta śmieciara to raczej kiepski pomysł. O, tu stoi jakieś auto, tu stawimy śmieciarę. Bo tu stoi jakieś auto, dobra, jak to jest? Chyba Esperanto. Tak, zgadłem, Esperanto. Nie w dystrybutor! No.
Taki pokaz był też, że trzeba wykonać misję śmieciarza. Ale takie coś pierwszy raz zrobić to niemożliwe, dobra. Dobra, przebierzemy się normalnie, bo jeżeli wy-, trzeba wykonać misję u J D, to trzeba się przebrać. O, w płaszczyk może być. No dobra, to możemy iść do J D. A od następ... Boże! Chyba przejechałem swoich mafiozów. Ale sobie sadysta. A szczerze mogli uważać. Gdzie ty się wpieprzasz? Co za typ? Chciał mi ukraść auto. <laughs> Nie tylko ja kradę, ale też inny facet. I zaraz dojedziemy do J D. Ale suń się, proszę cię, kolego. Przy okazji trochę rozpierdzilimy kartony imienia Hanki Mostowiak. Tutaj mi się nie udało, ale dobra. Czekaj, jak to się wykona? Jak zastrzelę w karton? Nie, jest niezniszczalny, niestety. Ponoć na górze, na dachu jednej z tych yy, strip... Kurde, chuć. Na dachu jednej z tych strip clubów, który rządzi yy, Policiako, czy jak on się zwie, ale się skiepścił. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. O, tym razem mi się udało. I co my tu mamy? Karabin! Chyba A K czterdzieści siedem, jak się nie mylę. Dobra, no to misja nazywa się Bone Voyeur.
Hey! J D, get out here! Hey, J D, you little sicko, get the fuck out of here before I come in here and break your legs.
Take it easy, Tony.
Oh, oh, I'm coming! Oh, but not like that!
Co to kurde jest?
<laughs> Hey, Tony, que pasa, huh? Give us a hug.
Oh, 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 you're sticky.
Jak on wygląda?
Oh, it's the, uh, the stripper stuff they put all over me, you know, they like it, you know, they put it everywhere. And, uh, so, um, how you doing?
What the fuck are you wearing?
What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know, I like uh, an experimental side, <laughs> you know? Uh, nothing wrong with that, huh? Uh, you can watch it.
Oh, you're sick. You better shut the fuck up right now.
Okay, relax, Tony.
Where's my money?
See? That's the problem. We are getting ripped off. All right, now you wait here. I gotta go change out of, uh, <laughs> this thing, you know. Hey, Raymond! Time to put away the double ender.
O Boże, jeszcze dupa.
Hey, Tony. Let's you and me uh, go for a drive. Uh, you know, we got some things we gotta check out. Hey, okay, okay.
J D, dam ci radę, idź się lecz.
Oh, I'm sure the girls are ripping me off.
No dobra, wykonujemy tą nieszczęsną misję. Jakie jest odebranie...
We better draw the neighborhood and see what's up.
Co to kurde mi się włącza muzyka? O kurde, przecież to jest prawko...
That's one of my girls.
Prawa autorskie mi się przypieprza.
Hey, J D, I got your money right here.
Yes, that's one of my girls in that car.
Aha, dobra, to spoko, możemy jechać tędy. Wyłączę radio lepiej.
Hi, J D. I was just about to bring this to you. Honest.
Dobra, wyłączę radio na szczęście. Możemy jeszcze podjechać.
Fucking sorry about that.
Dobra, <laughs> jeszcze raz pierdzielę. I musimy to jak najszybciej spieszyć się.
Hey, I recognize that girl.
Did you think I wasn't gonna bring this to you or something?
Dobra, trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Jedziemy tędy.
She's one of my girls.
Jeez, don't you trust me no more, J D?
Co ona startuje w jakimś maratonie, że ona tak szybko biega? <laughs> Jeszcze się rzucę pod koła.
Every time your gun goes off,
That girl's one of ours.
Pirellis have gone too fucking far this time.
I'm gonna hammer you for that one.
Are you
Debilu, uważaj gdzie jedziesz! Jeszcze trzydzieści dziewięć.
Hell, that pimp is ripping off one of my girls. Get the money back, Tony.
O ty kurde. Jeśli mi będzie dawać tyle, to się nazywa przyjeżdż... Przyjechanie pimpa. Wracamy do wana szybko.
That girl right there.
Hey, J D. It's been a slow day. This is all I got.
No dobra, wykonaliśmy to nieszczęsną misję.
Place ready for a Shylock.
Odebraliśmy już dole. Najlepszym sposobem, żeby tylko ten, wykonać przyjeżdżanie, to oczywiście przy... zabić mi pipa, to przejechać go. Bez użycia broni.
Nice work, Tony. I don't think the girls are gonna give me any more trouble on this shift.
No fajnie, teraz zamknij się i spadaj.
I've got a date with a cheese deluxe.
pięćset dolarów tylko dostaliśmy. No dobra, to jeszcze jedną misję wykonamy, a potem kończymy. Don in sixty seconds.
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that the cops are gonna raid us.
So, you got a license.
For some of the shit that goes on here, Salvatore is here, paying my girls a, a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Uh, meet him out front.
Never a dull moment.
No dobra, czyli mamy do czynienia z Salvatore Leone. O, policja.
Come on, leave me alone.
Get me the hell out of here.
It's a cold snap for you. Fuck you up.
Poszła, poszli mi stąd, popo. Chyba mi przebili opony, cholery jedne. No to mamy załatwione, możemy pojechać do domku. Widać, że Salvatore lubił się bawić się. Przy okazji był narąbany. Pewnie piwko było pite, no nie? Znając ży- gdzie się pchasz? Znając życie, to lubi się zabawiać z panienkami.
No i tyle zrobiliśmy.
You did well today, son. I like your style. I always have.
Thank you, Mister Leone.
You know, I think Vincenzo is taking up too much of your time. I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you.
O, wujek Sal, mówisz? Mianujesz siebie? No i zarobiliśmy tysiąc dolarów znowu. O, mikro S M G jest już dostępny w sklepie Ammunition. No ale dzisiaj kończymy odcinek, bo już cztery misje wykonaliśmy. Dokończyliśmy y, u Vincenzo, zaczynaliśmy u J D. No i była, był lekki pok-, był lekki pokaz. Yy... O kurde. Był lekki pokaz yy, samochodu. Samochodu, dokładnie śmieciarką. Jechaliśmy i jest taka misja poboczna o nazwie no, śmieciarka. No dobra, kończymy odcinek, bo za dużo gada, bo wiecie. No to kończymy odcinek, zapisujemy od razu i cyk. To tyle z tych gier. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, łapka w górę. Subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnego mojego materiału. A teraz jak nasi z wami, Tony Cyprian, jak C T, do usłyszenia i cześć!